Witam wszystkich zmartwionych i przygnębionych stanem swoich ogrodów po wiosennych przymrozkach. Jak widać, przymrozki nie ominęły też mojego ogrodu, chociaż u nas były znacznie słabsze niż w innych rejonach kraju. W moim ogrodzie najbardziej ucierpiały magnolie, chociaż zdarzały się już wcześniej wiosenne przymrozki, po których kwiaty magnolii brązowiały, ale przemarznięte liście widzę po raz pierwszy. Powiem Wam, co teraz zrobię z tymi przemrożeniami i jak będę wzmacniać swoje rośliny. Zapraszam do ogrodu dzień po nocnych przymrozkach. Oprócz magnolii ucierpiał jeden powojnik, który teraz trzeba przyciąć. Poniżej widać, że uszkodzony został tylko jeden temp, najwyższy. Wszystkie rośliny, które ucierpiały tej i poprzedniej nocy, zostaną opryskane. Pokażę, czym będę opryskiwać ogród, wyjaśnię też, w jakich proporcjach będę mieszać składniki. Wyjaśnię, na czym polega działanie tego oprysku i co można jeszcze zrobić, żeby poprawić kondycję naszych drzew i krzewów i bylin po przemarznięciu w trakcie wegetacji. Róża, którą pokazuję, rośnie obok powojnika, ale ucierpiała nieznacznie, jednak i o nią też trzeba zadbać, ponieważ rośliny nawet lekko podmarznięte mogą być bardziej narażone na choroby grzybowe. O dziwo, piwonie bardzo dobrze zareagowały w tych trudnych warunkach. Rano wszystkie leżały pąkami na ziemi, a teraz w słońcu wszystkie się podnoszą. Nie wiem, czy będzie przez te przymrozki opóźnione kwitnienie, ale im i tak wyjątkowo wcześnie wyrosły pąki kwiatowe. Wygląda, że wkrótce będą kwitnąć. Jednak wcześniej dostaną oprysk z dwóch składników. Preparatu stymulującego azashi. Potrzebujemy na 10 litrów wody 5 ml azashi, który ma wskazanie do użycia w razie uszkodzenia roślin spowodowanych przez przymrozki, oraz nawozu Plantafol firmy Valagro, który używam już od kilku lat. Nawóz ma, jak widać, równe proporcje azotu, fosforu i potasu. Jest to nawóz tylko stosowany do listni z mikroelementami w formie chelatowej. I co ważne, azot ma w formie amidowej, czyli łatwo przyswajalnej. Rozpuszczamy najpierw w konewce 10-litrowej 10 gramów nawozu, a później dodajemy 5 ml azashi i po wymieszaniu przelewamy to wszystko do opryskiwacza. Zamiast nawozu Plantafol można użyć innego nawozu dolistnego, na przykład Florowitu. Jest to nawóz uniwersalny, w składzie ma azot, potas i mikroelementy. Do takich oprysków stosuję tylko połowę wskazanej na opakowaniu dawki, ponieważ wolę zrobić słabsze stężenie. A więc bierzemy na 10 litrów wody 100 ml Florowitu. Tym opryskam także laurowiśnie, bo jej młode przyrosty mają uszkodzenia mrozowe. Takie poczerniałe liście same się wykruszą, ale nie jest ich za dużo.
Robiąc mieszankę Azashi z nawozami, nie musimy już dodawać adiuwantów, czyli środków zwiększających przyczepność preparatu, ponieważ nawozy dolistne mają już adiuwant, a więc możemy je również dodawać do środków ochrony roślin, mieszać je z środkami przeciwgrzybiczymi, pełnią wtedy podwójną funkcję, jako szybko przyswajalny nawóz i jako adiuwant. Pamiętać jednak musimy, że wtedy trzeba zmniejszyć o połowę stężenie nawozu, a więc bierzemy połowę mniej niż mówią wskazania na opakowaniu czy w ulotce. I tak przygotowanym preparatem opryskam również tę akubę, która jako jedna z czterech krzewów ma uszkodzenia mrozowe. Azashi można stosować z innymi środkami, nie tylko z nawozem, jak w moim przypadku, ale również ze środkami ochrony roślin, ale trzeba uważać, ponieważ Azashi ma okresy karencji i powinniśmy je wziąć pod uwagę przy oprysku warzyw. Powiem Wam jeszcze o innych biostymulatorach. Niektóre jest dosyć trudno kupić, najczęściej można zdobyć na Allegro. To jest Epin i Zircon. Są to biostymulatory na bazie Echinacea, czyli jeżówki purpurowej, oryginalnie robione na licencji japońskiej, a produkowane w tej chwili tylko za wschodnią granicą. Taka malutka ampułka wystarcza na 10 litrów wody i również można mieszać z nawozami, czy też środkami ochrony roślin. Jeżeli jednak wykonujemy zabiegi przeciwko szkodnikom, to nie należy dodawać ani biostymulatorów, ani nawozów, ponieważ obniżają skuteczność działania preparatu. Innym bardzo dobrym biostymulatorem jest Megafol, a jedyną jego wadą jest jego cena. Stosujemy go, gdy roślina narażona jest na suszę, chłody, przymrozki, może być stosowany w niskich temperaturach tuż powyżej zera. Opryskuję nim hortensje, które często narażone są na wiosenne przymrozki. Jest doskonałym środkiem zmniejszającym skutki przymrozków. Można go stosować już następnego dnia, kiedy jest dodatnia temperatura. Sprawdza się też w razie gradobicia, ponieważ wzmacnia uszkodzone rośliny. Zwiększa też odporność rośliny. Zauważyłam, że hortensje bardzo dobrze reagują na oprysk megafolem. Stosuję go około 15 ml na 10 litrów wody. Możemy nim opryskać również ogórki i pomidory. Nie jest fitotoksyczny i długo utrzymuje się na liściach, nawet deszcz go nie zmywa. Hortensje nie mają dużych uszkodzeń mrozowych, nawet liście są tylko lekko zbrązowiałe na brzegach, ale mimo to dostaną oprysk mieszanką nawozu i biostymulatora, który jest jednocześnie aktywatorem odporności rośliny i być może dzięki temu właśnie moje hortensje dotychczas tak pięknie kwitły.
Malutka tawułka ucierpiała trochę od mrozu, ale jej młode przyrosty już się podnoszą. Natomiast nic a nic nie ucierpiały warzywa, które obok rosną. Ani sałata, która jest trochę okryta białą włókniną, ani pory, ani selery są, które są w bardzo dobrym stanie. I tych warzyw niczym nie opryskuję. Sałata będzie zaraz bezpośrednio do spożycia. Martwiłam się też o swoją morelkę. Bałam się, że zniszczą ją te przymrozki, zwłaszcza że już ma spore owoce. Jednak okazało się, że posadziłam ją w dobrym miejscu. Tutaj nie ma ani zastoin mrozowych, ani mróz nie spływa i dzięki chyba temu nie została uszkodzona. Mój ogród jest lekko wyprofilowany, z niedużym skłonem w kierunku południa, tak aby mróz dobrze spływał. Jednak po drodze zaczepia o niektóre rośliny i robi, jak widać teraz, robi uszkodzenia. Morela jednak rośnie od strony południowej, w najcieplejszym miejscu w ogrodzie, gdzie nawet trawa do tej pory usychała w lecie. Tutaj jest wręcz gorąco, ale morela tu czuje się świetnie. Osłonięta jest od wiatru przez ścianę domu, cały dzień ma słońce, mróz jej tutaj nie dopadł. Natomiast zdecydowanie należy wzmocnić róże. One i tak bardzo ucierpiały ostatniej zimy. Przycięłam je bardzo mocno, niektóre niemal równo z gruntem. A teraz dostaną obowiązkowo oprysk z biostymulatora i nawozu. Taki oprysk dolistny jest wskazany, gdy przyswajanie składników pokarmowych przez korzeń jest utrudnione. A tak podejrzewam jest w przypadku róż. To zimno ostatnich dni też im specjalnie nie służyło. Tak samo hortensjom bukietowym. Nie ucierpiały wprawdzie drastycznie, ale liście są blade i trzeba je odżywić szybko i skutecznie. Moim zdaniem nawożenie dolistne jest bardzo dobre. Często je stosuję jako uzupełnienie nawożenia posypowego pod korzeń. Nie zdarzyło mi się jeszcze popalić liści ani przenawozić jakiejkolwiek rośliny, ale postępuję zgodnie z zasadą lepiej mniej niż za dużo. Życzę pięknej pogody, dużo słońca i radości z wiosny. Do następnego razu.